Dzień dobry! Nie było mnie trzy tygodnie. W Fortnite zmieniło się bardzo wiele. Dodali jakieś dziwne nowe miejscówki, nie wiem jak z broniami, nie wiem jak z innymi rzeczami, z jakimikolwiek zmianami, bo byłem trzy tygodnie totalnie odcięty od internetu, można tak powiedzieć. Pierwsza rzecz, jaką zauważyłem, to to, że jestem strasznie opalony i okropnie wygląda to w kamerce, no ale nieistotne. Co do samej aktywności, to aktywność była naprawdę fajna. Jestem wam mega wdzięczny, że oglądaliście mnie przez ten okres, jednak ostatnim czasem przyrost subskrypcji jest naprawdę malutki, dlatego zasubskrybuj kanał, bo pięćdziesiąt procent moich oglądających nie subskrybuje kanału, a my docelowo w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy słabi gracze też wygrywają gry w Fortnite Battle Royale. Losowanie na Xboxa macie na końcu odcinka, tu macie osobę, która go wygrała. Dobra, oglądamy sobie Mitry, który ma trzy fragi. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy oglądać jednak innych, bo mój skill w Fortnite przez te trzy tygodnie, jak mnie nie było, tak średniawo wygląda. Dobra, ładnego fraga sobie tutaj strzelił, bo jednak trzy tygodnie nie grałem i powiem wam, że jest źle. Kolejnego fraga zrobił, także bardzo ładnie. W ogóle są jakieś moczary odpoczynku, nie mam pojęcia, o co chodzi z tą miejscówką. Widziałem, że przed chwilą ktoś się zamienił w krzaka, gdzie to jest zwykła solo gierka. Nie wiem, co tutaj Epic Games y, poczyniło. Aczkolwiek co do naszego gameplayu, to mamy bardzo szybko top dwa. Czy ten gracz będzie miał słabe K D i wygra gierkę? Wydaje mi się, że będzie miał dobre K D. Także tutaj niestety gracz z małym K D raczej nie wygra meczu. W ogóle słuchajcie, co jest jeszcze śmieszniejsze, wróciłem do domu i za kilka godzin jadę na turniej do Budapesztu, na którym będę grał o nagrody, jakby nie patrzeć, a z moim skillem jest tak naprawdę średnio, także nie wiem, jak to będzie, ale to jest teraz nieistotne. Istotne jest to, co się dzieje w gierce, a w gierce nie dzieje się nic, bo nasz kolega tutaj robi dziwne rzeczy, niszczy ściany, które są jego. Czemu on się tak wysoko buduje? Nie ma lotni. Nie mam pojęcia. On tutaj, no... No nie, no ja nawet po trzech tygodniach przerwy troszkę lepiej buduję od niego. Także nie jest jednak ze mną aż tak źle. Pa jak się, słuchajcie, w tego propa zamienia? Jestem ciekaw. Co on w ogóle odwala? Czemu on niszczy ten metal? Bardzo dziwny gracz nam się trafił. No przecież masz tam znak stopu, znak pływa tego. Ten znak będzie. No tak, ten... Patrz, no miałeś, wiedziałem, że to będzie ten znak. To było logiczne, że to będzie ten znak. Halo, kolego. Nie rozumiem do końca, co tu się odwala, co się przez trzy tygodnie zmieniło w tej gierce. Jestem tak... Co? Czemu on... Czemu on się wybił? Co on zrobił? Zapowiada się ciekawie. Mam nadzieję, że kolejne gierki będą równie ciekawe, tak jak i ta. Patrz, tamten... No przecież to jest... To jest jakaś jedna wielka komedia ta gierka. Co tu się od... od... Nie wiem, co powiedzieć, nie chcę brzydko mówić. Wyczynia się tu coś dziwnego. Tamten w ogóle launchpada.
Okej, nie mam pojęcia. Mitraj wygrał. Nie będę tego komentował. Sprawdźmy jego K D. Na samym początku trafił nam się bardzo specyficzny gracz, ale z kolei jego K D jest przeciętne. jeden dwadzieścia, sto siedemdziesiąt cztery winy, nad siedem tysięcy meczy, czyli dwa przecinek sześć procent win ratio. No nie jest aż tak źle. Powiedziałbym, że taki zwyklaczek. Nie wiem, od kiedy jest ten zestaw w ogóle w sklepie, ale bardzo mi się on podoba, dlatego mam dla was giveawaya na ten zestaw. Jedyne, co wystarczy zrobić, aby brać udział w tym giveawayu, to subskrybować kanał, wspierać mnie w sklepie z kodem Jaworski przez trzy i w komentarzu napisać nick, z którym wspieracie mnie w Fortnite. Wyniki sobie zrobimy we wtorek. Co to jest? Latająca wyspa jest na mapie? Halo? Czemu nikt mi przez te trzy tygodnie tego nie powiedział? Jasny gwint. No dobra, mamy, słuchajcie, Tomasa. Jest top cztery. Ja zdobyłem dwa fragi, pewnie zastanawiacie się, w jaki sposób. Otóż w taki sposób, że poleciałem na koniec busa bojowego i sobie zminimalizowałem gierkę. Później wchodzę, patrzę i stoją dwie osoby na awku obok mnie. To, że mnie skillofa zaciachał. Czyli wyspa jest i wyspa ma takie same właściwości jak miała. Super, fajnie. Ale czemu ona jest obok podium? Czy ona lata po mapie? Dajcie mi znać w komentarzu, czy ona lata po mapie, bo szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, bo nie grałem jeszcze. Znaczy grałem jedną gierkę, ale chyba będę miał dzisiaj streamka, także myślę, że na streamku się szybciej dowiem niż na odcinku, bo odcinek będziecie widzieć dopiero jutro. No niestety nudy, bo kolega się kampi. No naprawdę, przez te trzy tygodnie Epic Games zrobiło dużo, ale bardzo się cieszę z tego powodu, bo mega mam ochotę zagrać w Fortnite'a, mega mam ochotę w ogóle siedzieć i grać. Na pewno w niedzielę, jak wrócę właśnie z tego turnieju, to będzie jakiś taki długi streamek, bo nie streamowałem, kurczę, trzy tygodnie, tak za wami tęsknię, słuchajcie, za czytaniem tego czatu, za gierkami z wami, za wszystkim, także będzie trzeba na pewno sobie pograć, nadrobić tutaj zaległości. Jest top dwa, my sobie tutaj myku gadu gadu, a kolega jest sam na sam z przeciwnikiem i strasznie zamula, nie powiem co, ten kolega, i znalazł dziwną miejscówkę do kampienia się, aczkolwiek chyba skuteczną, wydaje mi się, że ten drugi go tutaj nie widzi w tej pozycji. Pootwierajmy sobie skrzyneczki w top dwa. Co nam tam zależy? Ja to bym na twoim miejscu czekał, wyczekiwał. No dobra, nie wiem, co on odwala. Ja nie wiem, jak dzisiaj gracze nam się trafiają. Jacyś tacy niedzielni chyba. Brawo, chociaż za sześć sześć go obiłeś, ale mogłeś to zrobić lepiej. Chociaż kto tam wie, ja się nie znam. Ja tu tylko oglądam. Każdy, kto ogląda, może się mądrzyć. Nie, nie, no zbudował się ładnie. Ogarnia, także nie będzie to też słaby gracz raczej, jeżeli wygra gierkę. Ała, dostał. I to grubo! dwadzieścia dwa H P mu zostało. Dobra, kolega wygrał i kolega ma ruski nick. Dlaczego? jedenaście fragów. Ja nie wiem, jak ja mam to znaleźć. Dobra, spróbuję to znaleźć. Jestem z siebie dumny. Pobawiłem się trochę tą cyrylicą i mi się udało. Jeżeli chodzi o K D, no to znowu trafił nam się niestety zwykły przeciętniak, albo istety jeden trzydzieści dziewięć K D, czterdzieści siedem winów tylko, także słuchajcie, chłop zrobił jedenaście fragów, także wyskoczył niesamowicie poza skalę. Jednak no nie miał on słabego K D.
Także na razie wątek przewodni naszego odcinka się nie sprawdza i niestety gracze z małym K D nie wygrywają gierki. Nasz trzeci kandydat dzisiejszego dnia niestety męczy się z robotem, na szczęście ma deskę, która go dość dobrze kontruje. I udało mu też się go skontrować, mam nadzieję, że jeszcze go wyjaśni. Okej, ładny frag został zdobyty. O, o, deska się chyba popsiła. Coś tu chyba nie działa tak, jak działać powinno. Ale na szczęście jest kolejna. Także kolejna będzie raczej stosowana. Dobra, ładna pompa. Bardzo fajnie mu siadła. siedem fragów. No tak całkiem, całkiem. A co to jest za item? Aha, dobra, to jest ten item, który wchodził, jak ja wyjeżdżałem, czyli to jest ta taka osłona, nie? Tak, to jest taka osłona i teraz nikt mu nie może nic zrobić przez tą osłonę. Setańczy chłopak. No to nieźle. Co to jest? Elektryczne trapy wróciły do tej gry? Jaki ja jestem nie na bieżąco. Nie mam pojęcia, co to było. Dawajcie mi znać w komentarzach, co to było, to ja będę czytał sobie kulturalnie. Bardzo mi się przydadzą wszelkie informacje od was. Trzy tygodnie tylko mnie nie było, a to jednak dla Fortnite'a to jest dużo, bo widzicie, bo gdybym grał w takiego C S a, to trzy tygodnie to było nic, no bo tam jednak aktualizacje to są raz na... Jak w ogóle, co? I nie dobił go. Zobacz, jaki bambik! Ale Mysterion mi się podoba, nie zabije... Dobra, już mi się nie podoba jednak. Nie podoba mi się już ten gracz. Myślałem, że zostawi bambiczka, że go ocali. Ale jednak go nie ocalił. On wejdzie... Jak on w to... Ja nie wiem. Dziwny jest ten Mysterion, nie? Generalnie czat. Znaczy widzowie. No wracając do tematu, jakbym grał takiego C S a, ten trzech tygodni nie odczuł, bo teoretycznie no poza moim skillem, bo w tej grze się tam niewiele zmienia, no ale na przykład wszedł w trapa. No na przykład w takim Fortnite, no to sporo się zmienia przez te trzy tygodnie. Dobra, Mysterion ma dziewięć fragów. Wygrał ten mecz, sprawdźmy sobie, jak wygląda w praktyce jego K D ratio. Tutaj mamy już nieco lepszego gracza, bo słuchajcie, ma on tylko trzy tysiące siedemset meczy i dwieście czterdzieści winów, czyli win ratio wynosi sześć przecinek sześć procent, co jest, myślę, że takim dobrym casualem, no i K D jeden osiemdziesiąt sześć też jest naprawdę przyjemne, także nie trafił nam się znowu żaden pros, ani żaden słaby gracz, który wygrał grę, przynajmniej wzorując się na trackerze, także sprawdźcie sobie jeszcze jedną osobę. Mamy top pięć, a Amnezja sobie tutaj przeszukuje automat i na środku, jak gdyby nigdy nic, pije sobie poteczkę. Także słuchajcie, mamy dwa fragi, w końcu jakiś troszkę s-, W końcu trafił nam się gracz, który ma jednak tr- nieco mniej fragów niż, kurczę, pięć. Bo póki co w tym odcinku trafiali nam się tylko tacy. No i jakieś jego strategie też nie są za dobre. Nie wiem, co on tutaj odwala. Czemu on tutaj ma... Zobaczcie, jak długo edytuje w ogóle. Co? Zrobił sobie okienko i zginął od Eugene Linka, który już jest... no dobrym graczem, przynajmniej wynika to z tego, że ma osiem fragów. Zobaczymy, jak będzie wyglądało jego K D. Słuchajcie, bardzo mi się podoba ten skinek w fajnych kolorkach, takich moich wow, ale go zesnajpił. Dwie snajpy poleciały tutaj ze strony Eugene Linka i ma on aż dziewięć fragów, także sytuacja nam się szybko odmieniła, bo przed chwilą był gracz taki nie za ciekawy, w sensie jeżeli chodzi o skilla, przynajmniej tyle mogliśmy wywnioskować z, tego, z tej chwilowej rozgrywki, jaką obserwowaliśmy. A teraz z kolei Eugene Link ma dziewięć fragów i pokazał nam już dużo, jak na jakieś, nie wiem, parę dziesiąt sekund swojego gameplayu. Tutaj będzie wejście. A nie, patrz, nie udało mu się wejść. Ale za to zadał mu obrażenia, a ten drugi jemu nie. No-scope był próbowany. O, tu trap leci. Uniknął tego trapa. Już myślałem, że niestety Eugeny zostanie zatrapowany, ale jednak się myliłem. Kolega użył luncha, ale niestety był zablokowany od góry. No, powiem wam, że taka dość śmieszna bitwa wyszła z tego. Trafił go o dziwo tutaj. Chyba nasz kolega przejął. Ewidentnie przejął high, high grounda i wygrał. Eugene Link wygrał z dziesięcioma fragami. No dobrze. Kolejny dobry gracz. Sprawdźmy, czy tak dobry jest w każdym meczu, czy tylko teraz mu się pofarciło. Jak to chyba jest mój brat bliźniak, mamy identyczne K D. Za to on ma troszkę mniej winów, ale też mniej rozegranych meczy. Powiem wam, że dzisiaj trafili nam się naprawdę przeciętni gracze. Teoretycznie żaden gracz z małym K D nie wygrał meczu. Wiadomo, K D nie świadczy o skillu i tak dalej, i tak dalej. Zdarzy się, że ktoś z małym K D wygra, jednak nagrałem tych odcinków już z sześć siedem i powiem wam, że chyba raz albo dwa razy trafiła się osoba, która wygrała z bardzo małym K D. Także jednak coś w tym jest, że to K D jakoś odwzorowuje ten poziom, bo gracze z K D powiedzmy zero dwa, zero trzy, zero cztery bardzo, ale to bardzo rzadko wygrywają mecze. Nie zapomnij subskrybować kanału, jeżeli nie grasz jeszcze w Fortnite, zarejestruj się z linku w opisie, no i pamiętaj, aby wspierać swojego ulubionego twórcę w sklepie. Mój kod to Jaworski przez trzy sy. Chciałem tu na końcu wrzucić wam urywek z live'a, gdzie było losowanie na Xboxa, ale trwało ono dość długo, dlatego po prostu w opisie macie link do tego całego losowania. Możecie tam sobie sprawdzić, jak ono przebiegło dla tych zainteresowanych. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!